A ja mam obok siebie kolejnego artystę, który dzisiaj wystąpi na scenie Opolskiego Amfiteatru i to nie wystąpi sam, wystąpi w towarzystwie królowej polskiej estrady i opolskiego festiwalu Maryli Rodowicz. Witam cię, Dawid, serdecznie.
Już nie szalejemy. Nie. <laughs> Witam wszystkich, cześć.
Dawid Kwiatkowski jest moim i waszym gościem. Powiedz mi, bo wiem, że od tygodnia nowa płyta jest na rynku. Opowiedz mi coś o tej płycie. Teksty, muzyka. Wiem, że wiesz, oddałeś tam siebie w 110%, bo już widziałem jeden czy dwa wywiady. Chcielibyśmy od ciebie usłyszeć osobiście, co chcesz nam powiedzieć o tym albumie?
Czy wiesz, bardzo, bardzo dużo można by było o nim opowiedzieć, dlatego że powstawał przez 3 lata, nazywa się 13 grzechów niczyich i faktycznie jest już w sprzedaży, więc zapraszam Państwa serdecznie. Skomponowałem go w większości razem z Bartkiem Camboniem, napisaliśmy teksty i muzykę i to są nasze takie spowiedzi, nasze grzechy. Każdy chyba jest grzesznikiem, ale nie każdy o tych grzechach mówi. My postanowiliśmy po prostu naszą spowiedź odpokutować właśnie w ten sposób.
Ogólnie mamy problemy z przyznawaniem się do tego, że czasem grzeszymy.
No, a ja nie, więc tak mówię, dobra, powiem tej całej Polsce, w czym zawiniłem.
No ale ty jesteś artystą.
Ale ty nie jesteś czasami artystą?
A być może.
No, więc tak, zapraszam Państwa. No myślę, że fajna płyta, ale to nie mnie oceniać.
Widziałem, że jesteś tutaj z naprawdę dużą grupą przyjaciół, współpracowników. Jak się odnajdujecie w naszym mieście, no, którym my osobiście kochamy? Co ty możesz nam powiedzieć o Opolu?
Ja już grałem w Opolu kilka razy i naprawdę uwielbiam tutaj wracać. Grałem też chyba gdzieś tu pod amfiteatrem. Tu jest taki klub, gdzie grałem swoją trasę, ale kilka lat temu, więc mogę nie pamiętać dokładnie, gdzie jest to miejsce. Niemniej jednak jest to piękne miasto. Ja pamiętam, w 2013 roku przyjechałem tutaj pierwszy raz na koncert i od razu zakochałem się, więc fajnie, że teraz wystąpię tutaj.
Powiedz mi, jesteś z tego pokolenia, gdzie rzeczywiście no, młodzi ludzie dzisiaj kochają cię, szczególnie młode dziewczyny. A powiedz mi, jak ci się współpracuje z Marylą Rodowicz, która no, trochę jednak reprezentuje to środowisko tak bardziej doświadczonych słuchaczy muzyki w Polsce?
No co, a nie widziałeś, jak nam się współpracuje? Idealnie. Ja w tym roku zaśpiewam tutaj <laughs> swoje piosenki i zaśpiewam piosenkę z Marylą Rodowicz, ale tak jak już powiedziałem, my już poszaleliśmy, swoje mamy, więc teraz śpiewamy piosenkę, która idealnie odnosi się do niedzielnego koncertu, czyli koncertu o wolności. I to będzie piosenka z repertuaru Maryli. No, więc tak, chciałem powiedzieć pani Maryli, ale nie mogę mówić pani, bo ostatnio jak powiedziałem do Maryli, pani Marylo, to było u niej w domu, to powiedziała, zaraz będziesz musiał tego szampana wypić na raz.
Obraziła się.
<laughs>
No dobrze, proszę Państwa, pięknie dziękujemy Dawidowi Kwiatkowskiemu. Jak widać, dużo dystansu do siebie, wesoły, zabawny, sympatyczny.
Dystansu, bo nie przeżyjemy. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy na jego koncert. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy na jego koncert już w niedzielę.